Dzień dobry. Co to ja chciałem powiedzieć? Yy, chciałem powiedzieć, że modelowanie z użyciem tabel jest zarąbiste.
Dlaczego?
Ponieważ możemy sobie stworzyć tabelkę, zarówno w Fusion, jak i we FreeCADzie. Yy, o Fusion już gadałem o tabelkach, jak para, przy pomocy parametrów sobie modelować i zastanawiałem się mocno, czy we FreeCADzie jest też coś takiego. No i okazuje się, że jest i dzisiaj Wam to pokażę. W ogóle skąd wpadł ten pomysł, gdzie, wiecie, był ten Wojciech Mann, gdzie sobie ciągnął za te sznureczki i dzisiaj porozmawiamy o y, parametrach. Otóż, y, <laughs> słuchajcie, znalazłem na Allegro y, niesamowitą ofertę w ogóle. Y, jest to oferta prowadnic liniowych wraz ze śrubami kulowymi napędowymi za śmieszną cenę. Już Wam pokazuję. Słuchajcie, za komplet podpartych prowadnic wraz z wózkami, czy tam łożyskami liniowymi w obudowach zamkniętych, plus śruby kulowe, plus podpory, mamy osiemset złotych. Nie mówię, że to akurat ta konkretna firma i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Mam nadzieję, że będzie więcej takich ofert. Ale słuchajcie, za tę cenę to aż grzech nie zbudować sobie takiej maszyny, więc generalnie zacząłem dłubać. Zacząłem, stwierdziłem rysować ją najpierw w Fusion i w Fusion zrobienie jej zajęło mi jedno popołudnie, tak naprawdę mam ją gotową, rozrysowaną na tych prowadnicach, a, ale postanowiłem zrobić to we FreeCADzie. I no cóż, prawie że wyszło. Zaraz Wam pokażę. Mamy taką maszynę, zobaczcie, jest już prawie, że prawie. <laughs> Jeszcze trochę brakuje, jak widać. Ale co jest ważne, słuchajcie, ona też jest całkowicie parametryczna. Jeżeli stwierdzam, że chciałbym mieć grubość płyty, nie dwadzieścia dwa, tak jak jest w tej chwili, a na przykład trzydzieści, wprowadzam informację do tabelki, odczekuję chwilę i wszystkie formatki się przeliczyły, tak? Wszystkie tutaj elementy mam już grubsze, tak? Jeżeli będę chciał sobie zmienić głębokość, no to zamiast sześćset pięćdziesiąt powiedzmy będę chciał mieć osiemset, wpisuję głębokość osiemset, odczekuję chwilę, no i wszystko się powinno ładnie przeliczyć. Jak widać, policzyło się. Jednakże na chwilę obecną, jak widzicie, wiązania jeszcze no, nie są najsilniejszą stroną tego, tej wersji FreeCADa. Być może będzie w przyszłości tak, że to się wszystko ładnie będzie przeliczać. Nawet we Fusion to tak czasami było, że te wiązania się gdzieś gubiły, coś się źle przeliczało. Jakoś bym się super mocno do tego nie przywiązywał. Ale co jest ważne, słuchajcie, te parametry działają i w przypadku FreeCADa, no znowu, mamy kawał dobrego softu, który fajnie się liczy. I wracając do tego, co będę chciał z Wami zrobić dzisiaj, to może nie, rob-, nie będziemy robić całej tutaj maszyny C N C, tak jak tu widzicie, tylko zaczniemy sobie od pudełka. Zaraz Wam tutaj wrócę do mojej pełnej facjatki. Słuchajcie, takie pudełko.
Takie pudeła, tak generalnie mo-, mo-, można je sobie, tu może jak mordę zasłonię, to będzie widać. Mamy tutaj jedno, ono jest zbudowane na podstawie parametrów, albo mamy drugie, które sobie też wydrukowałem, gdzieś tam poskręcałem i tak dalej. Słuchajcie, to są takie pudełka, które można kupić na AliExpress, one są najczęściej zrobione z aluminium, no ale są jakichś konkretnych wymiarów. A powiedzmy, że chcielibyśmy mieć swoje własne wymiary, na przykład szerokość, grubość ścianki, głębokość, wszystkie te parametry możemy sobie definiować sami i na podstawie takiego pojedynczego pliku zbudować sobie tych pudełek tyle, ile będziemy chcieli. Pod dany projekt, szerokość, wielkość, głębokość, wszystko możemy pod dany projekt sobie zrobić. Także, no co, idzie gęste. Rozpoczniemy sobie w takim razie od nowego pliku, czyli klikamy sobie w nowy. W tym nowym, nienazwanym od razu utwórzmy sobie tabelę, w której będziemy przechowywać nasze zmienne, czyli idziemy sobie do zakładki Spreadsheet i dodajemy nową tabelę, Create Spreadsheet. Od razu zmieńmy jej nazwę, zmieniamy sobie poprzez zaznaczenie, wybieram sobie F dwa, określę to mianem tabela. OK. Teraz oprócz tej tabeli, no dobrze będzie stworzyć sobie jakąś część, czyli wracamy sobie z powrotem do Part Design i w tym Part Design tworzymy sobie nowy obiekt. Mamy zawartość, mamy tabelę i na podstawie tej tabeli będzie tworzona zawartość. Zatem dobrze by było wyświetlić to sobie w jakiś taki w miarę sensowny sposób, tak żeby i widzieć tabelę oraz widzieć to, co rysujemy. Zatem potrzebujemy zmienić sobie widoczność na tak zwany tryb kaskadowy bądź też sąsiadujący, czyli idziemy do okna i wybieramy sąsiadująca. No i widzimy, że też start nam tutaj wjeżdża, czego w sumie nie potrzebujemy, więc tego starta możemy sobie zamknąć. No i zauważcie, że możemy sobie teraz odpowiednio nasze okienka tutaj poukładać. Będziemy korzystać tylko i wyłącznie z pierwszych dwóch kolumn, więc na maksa sobie tutaj zwężę widoczność tej kolumny, a resztę uzupełnię sobie widokiem mojej części. Czyli rozszerzamy sobie tak, żeby faktycznie widzieć jedno i drugie. No dobrze, ja tu sobie zrobiłem, słuchajcie, taką ściągę i z tej ściągi sobie będę jechał. Mogę sobie powiększyć tutaj, tak żebyście zobaczyli, jak ją sobie określiłem. To jest moja ściąga. Czyli mamy górę, mamy jakieś tutaj określone rzeczy. Tak wiadomo, no generalnie lubię sobie najpierw naszkicować rzeczy w, w postaci analogowej, czyli na kartce papieru. Czyli krótko mówiąc, będziemy potrzebować kilku parametrów, które będziemy sobie opisywać. Więc sprawa numer jeden będzie to podstawa, czyli ta wielkość podstawy, którą będziemy mieli. Możemy to uznać jako głębokość, ale określę to mianem podstawy, czyli wpisuję podstawa.
I niech ta podstawa ma pięćdziesiąt milimetrów. I co jest ważne, słuchajcie, teraz ta podstawa od razu musi być dopisana niejako do parametrów, z których będziemy później korzystać, więc musimy nadać jej alias. Zatem skopiuję sobie to, co siedzi w podstawie i wkleję w miejscu alias dla tej komórki, czyli B jeden będzie miało alias podstawa. Idziemy dalej, zrobimy sobie front oraz tył. One się będą różnić, czyli wpisuję sobie front i tu niech też ma pięćdziesiąt. Od razu sobie skopiuję i zmienię alias na front. Widzimy tutaj od razu, że ten kolor komórki się zmienia, przez co widzimy, że do tego konkretnego miejsca, do tej konkretnej komórki przypisany jest jakiś alias. Idziemy dalej, mamy tył. Tył też niech ma pięćdziesiąt. Od razu skopiujmy sobie ten alias w to miejsce. Co my jeszcze mamy? Grubość ścianki na pewno, czyli wpisujemy sobie grubość. Nie używajcie w tym momencie polskich znaków, bo to jest takie, powiedziałbym, zgubne. Kopiuję, nadaję alias grubość. I co my tu jeszcze mamy? Mamy średnicę otworu montażowego, czyli co, jakie śruby będziemy stosować. Możemy dawać M trzy, możemy dawać M dwa, w zależności od tego, co będziemy potrzebuje, potrzebować. Czyli wpiszmy sobie średnicę. Niech to będzie trzy, kontrol C, przypisujemy alias i już widzimy, że wszystko mamy tutaj. Co my tu jeszcze mamy? Z tego, co widzę, tutaj określiłem sobie zaokrąglenie mojej obudowy jako R, czyli phi naszych otworów plus grubość ścianki. W sumie można to zrobić, nie stanowi to najmniejszego problemu, no to dodajmy sobie, niech to będzie promień. OK. I ten promień to będzie równa się B pięć dodać B cztery. I będzie wynik. I ten alias oczywiście musimy sobie też zatwierdzić, kontrol V. <clears throat> Czyli ten promień będzie nam się zmieniał w zależności od tego, czy zmienimy sobie średnicę otworu, czy zmienimy sobie grubość materiału, ten promień będzie nam wzrastał. Nie wiem, czy to jest dobre akurat, no ale powiedzmy, że na razie będziemy go stosować. Czyli mamy przypisane zmienne, mamy przypisane aliasy, dobrze byłoby wprowadzić je do naszego modelu. Zatem idziemy do zawartość, klikamy sobie nowy szkic. Ten szkic osadzimy sobie na parametrach X Y, na płaszczyźnie X Y i rozpoczniemy od narysowania prostokąta. Ten prostokąt wybieram, wybieram literkę M, w tym momencie zmieni mi się na prostokąt rysowany od środka, no i dostosowuję sobie jego wielkość. Wybieram D i tutaj, żeby przypisać tą wielkość tyłu, na przykład z tej strony chcemy mieć tył, no to fajnie byłoby mieć mhm, prostokąt rysowany ze środka, not such a good idea, ze względu na to, że tu mamy pododawane mm, już w tym momencie symetrię, a tego byśmy nie chcieli. No to cofnę sobie zmiany, narysuję sobie prostokąt w takim razie nie od środka, tylko od początku. Czyli tutaj narysujemy sobie jakiś prostokąt, dodajemy sobie informację o tym, że to usuwamy. W tym momencie te elementy będą sobie swobodnie tutaj nam luźno pracować. No to dodajemy. Tu będzie tył, czyli żeby dodać tak naprawdę ten parametr tyłu, no to klikamy sobie w F X, wybieramy tak tabela, bo stąd będziemy pobierać informację o tabeli. Mamy informację o tyle, czyli wpisujemy sobie ty, klikam w tył, wybieram OK i wybieram OK. Idziemy tu. Znowu musimy wybrać F X, wybieramy tabela, wybieramy front, klikamy OK, klikamy OK i ten front też nam się zgadza. No i oczywiście musimy zrobić podstawę, czyli znowu F X, wybieramy go sobie, tabela, podstawa i wybieramy OK. I w tym momencie te trzy parametry, tutaj, które tutaj się znajdują, będą aktywnie wpływać na to, co się dzieje, tak? Czyli jeżeli będę chciał zmienić front, na przykład zmienić go sobie na trzydzieści, zobaczcie, z automatu będziemy mieli to przeliczone, tak? Czyli widzimy, że bez problemu to się przelicza. Celowo tutaj nie dodałem informacji o tym, ile wynosi ta odległość, ponieważ ona będzie się wyliczać sama, tak? Czyli niezależnie od tego, co tu sobie wpiszemy, jak sobie zmienię parametr na przykład na dwadzieścia, wyjdę sobie, to widzimy, że z automatu to się będzie przeliczać. Jak będziemy chcieli podstawę sobie zmienić, na przykład na sześćdziesiąt, nie ma problemu, widzimy, że to się ładnie przelicza. Z tego co widzę, na pewno nie daliśmy sobie jeszcze szerokości tej naszej obudowy, czyli szerokość podstawy. Na pewno to musimy dodać, bo to będzie parametr, który będzie określał nam niejako to, w jaki sposób ta obudowa będzie się nam w przestrzeni kreować, więc dodajmy sobie parametr szerokość podstawy. Powiedzmy, dajmy tu parametr pięćdziesiąt. OK, skopiuję to sobie, w aliasie wkleję naszą szerokość. No i powiedzmy, że żeby zobaczyć tak naprawdę, czy to na pewno działa, dodajmy sobie wyciągnięcie, czyli pada tego naszego szkicu. Tutaj wybieramy sobie F X, wybieramy tabela, wybieramy szerokość, robimy OK i robimy OK. No i teraz zmiana parametru szerokość. Zobaczcie, bez kłopotu mogę sobie wpisać osiemdziesiąt i to nam się będzie ładnie tutaj rozszerzać, tak? Czyli mamy tą gwarancję, że to faktycznie będzie nam, e, ładnie działać. No okej, dobra, no to teraz wracamy sobie do naszego szkicu, czyli przed naszym padem klikamy sobie edytuj szkic. No i dobrze będzie teraz pododawać te wszystkie parametry, które nas interesowały wcześniej, czyli te zaokrąglenia, otwory i tak dalej, i tak dalej. Więc proponuję, słuchajcie, tutaj troszeczkę przerobić ten szkic, żeby on zdecydowanie lepiej nam się tutaj, e, definiował, więc proponuję, żeby pozaokrąglać najpierw narożniki, czyli wybieramy sobie utwórz zaokrąglenie, Mamy pierwszą sztukę, drugą sztukę, trzecią oraz czwartą. Chcielibyśmy, żeby wszystkie one były równe, czyli zaznaczamy i wybieramy parametr equal, czyli literka E. No i dodatkowo dobrze będzie je zdefiniować, czyli wybieramy sobie tutaj D na klawiaturze i znowu z tabeli wybieramy sobie promień. Klikamy OK i wybieram OK. Mamy to. I kolejna rzecz, którą chciałbym sobie zrobić, to zrobić sobie środek, takie wnętrze, wypełnienie, żeby ta obudowa była w środku pusta. Więc zanim to zrobię, dodamy sobie otwory, które będą definiować tak naprawdę nam te mocowania, więc wybieram sobie utwórz okrąg przez środek i na każdym z tych zaokrągleń dodaję sobie otworki. Każdy z nich trzeba będzie teraz zaznaczyć, czyli zaznaczam z wciśniętym kontrolem, wybieram literkę E, czyli żeby wszystkie były równe, oraz dodaję im średnicę, czyli literka D i tutaj z tabeli podajemy informację o tym, że ten promień ma wynosić tabela i mamy, co my tu mieliśmy? Średnica. Wybieramy średnicę, robię OK. No i widzimy, że te otworki już nam się porobiły. Nie jestem pewien, czy tutaj to będzie dobrze nam grało. Mocno się zastanawiam. Czy ten promień, na, aby na pewno może wynosić tyle. B pięć plus B pięć wpisałem, OK. A to miało być B cztery plus B pięć. No OK, teraz już lepiej. Więc że trzeba odświeżyć. O, i teraz wracamy z powrotem do naszego sketcha. No dobrze, to teraz dobrze będzie dodać sobie jakąś grubość, która będzie nam stanowić o tym, w jaki sposób ten nasz element będzie zamocowany. Ja tak się mocno zastanawiam, czy przeliczenie tego będzie działać poprawnie. Zmieńmy to na czterdzieści. Działa dobrze, z tego co widzę. Wracamy do pięćdziesięciu. Widać, model się odświeża, a szkic nie. Dodajemy sobie jakieś wnętrze, czyli potrzebujemy dodać sobie nowy szkic. W zasadzie przeedytować sobie ten szkic, który mamy. I teraz dodamy sobie linię, która nam będzie tutaj definiować, czyli literką M sobie tutaj pozmieniam. O, mamy myk. Ta literka M jest dla mnie fantastycznym rozwiązaniem.
Pyk. Ok, <laughs> trochę mi się tutaj nie powiodło rysowanie tej linii, ale to nic. A ok. Tu mi się, widzę, nie powiodło. To sobie ją narysuję na nowo. Albo to przesunę po prostu i jakoś to rozwiążemy. Może po prostu to zrobię tak. Środek musi iść tu. O, i teraz będzie ta linia lepiej szła. Klikamy sobie w linię, ciągniemy ją tutaj i wybieramy łuk. Odtąd dotąd. I widzimy, że już ten środek nam się zrobił. No i teraz dobrze by było, żeby te grubości nam się zgadzały. Więc prawda jest taka, że po prostu musimy zrobić tak, żeby te elementy nam się dobrze podefiniowały. Więc najpierw zróbmy sobie koncentryczność wszystkich środków, czyli wybieram literkę C, gdzie jest nasz środek. Tu musimy sobie sprawdzić, gdzie ten środek się znajduje, a tu już się chyba nawet zdefiniował. To jest ok, jesteśmy w domu. Tutaj ten środek nie jest koncentryczny, więc musimy go sobie zdefiniować. Mamy go i tutaj to samo. Wybieramy C, wybieramy środki i to już mamy zdefiniowane. Ok. Idąc dalej, tutaj mi się dodała chyba jakaś relacja, że to się w pionie tu ustawiło, a tego byśmy nie chcieli. Więc wybieram tak, wybieram tutaj styczność, wyrzucamy. O, już jest prawie dobrze. Teraz musimy ze sobą to spotkać, czyli wybieram C. Mamy to. Jak zamknę, to powinno się przeliczyć. Edytuj szkic. Oho, tu mi się coś dziwnie wycięło. A, dobra, już wiem dlaczego, bo tutaj mamy brak definicji, czyli wybieram C i te dwa elementy ze sobą zaznaczam i to już powinno jak najbardziej działać. No, to teraz co my potrzebujemy? Dodać sobie grubości tych boków, tak? Czyli musimy na pewno zdefiniować tak, że ten musi być wertykalny, czyli robimy sobie V, ten musi być horyzontalny, czyli literka H, OK, i odległości. Robię sobie D, tu będzie w pionie. Mamy F X-a, tabela i grubość. Wybieramy to. Idziemy tutaj. Dokładnie taka sama historia. Coś tutaj mu nie pasuje.
Czyli ta grubość nam się... Aha, ok, ta grubość nam się sama zdefiniowała. Pytanie, czy wszędzie? Na to wychodzi. Tylko tu mi się to nie podoba, bo tu jest zdecydowanie za grubo. Coś mamy nadmierne wiązania. To musimy sobie cofnąć jeszcze raz. Zobaczmy, co tu się dzieje. Dobra, tutaj ta grubość nam ewidentnie coś się skiepściło. No to tutaj musielibyśmy zrobić sobie mm, średnicę tego, czyli wybieram sobie po pierwsze, że wszystkie są równe, czyli zaznaczam wszystkie sztuki tutaj, robię sobie literkę E. No i teraz tak naprawdę, jeśli chodzi o średnicę tego elementu, to on powinien być definiowany poprzez średnicę otworu plus grubość naszej ścianki, czyli w zasadzie promień naszego otworu. Czyli wybieramy sobie D, zaznaczamy, wybieramy funkcję i to będzie tak, tabela, e, średnica podzielona przez dwa, dodać, tabela, grubość ścianki. Wybieramy OK. Coś mu tu nie... Aha, nie wybrałem parametru gru, grubość. Klikam OK, klikam OK. No i dobra, i teraz poprawnie to działa. Teraz musimy tutaj tą grubość określić, bo ta grubość mi tutaj nie siedzi. O, tu mi się definicja nie dodała. Czyli musimy sobie literką C to ze sobą spotkać. Ok, no to próbujemy grubość tej naszej ścianki nadać w tym miejscu. Tabela i mamy grubość. Tu mamy jakąś taką definicję, która nie chce nam się dodać. Tutaj. To jest definicja, która nam psuła, że ten element nie chciał nam się przesunąć. I tutaj mamy dokładnie tą samą historię. Czyli mamy zdefiniowane zbyt mocno te elementy. Teraz łączymy ze sobą te dwa elementy oraz te dwa elementy. I tu już ta grubość powinna nam bez problemu zadziałać. To działa, to działa. Ok. Dobra, teraz możemy pododawać grubości. Najpierw musimy zrobić tak, te dwa elementy równolegle ze sobą i dodajemy odtąd dotąd. Będziemy, będziemy mieli grubość ścianki, czyli tabela grubość. Mogę to sobie skopiować, bo to będziemy używać w kilku miejscach. Mamy to. Tu do tego wrócimy za chwilę. Tak, wybieram tak, wklejam. Robimy OK i tutaj to samo. Tu będziemy mieli w pionie.
Wybieramy F X-a, wklejamy, wybieram OK. No i tu jeszcze będziemy mieli taki mały orzeszek do zgryzienia, ponieważ tutaj tej grubości chyba nam się nie do końca będzie chciała dodać. Tak to może być problematyczne, zobaczcie. Więc najłatwiej będzie poprowadzić linię, która będzie prostopadła do podstawy. Czyli wybieramy sobie linię konstrukcyjną, wybieramy sobie odtąd do tej linii, dodajemy relację, że to jest ze sobą prostopadłe. No i wiadomo, że w tym momencie możemy sobie dodać parametr grubości tej linii, czyli wybieramy sobie F X-a, wklejamy go, klikam OK. No i w tym momencie mamy, zobaczcie, cały zielony szkic. Możemy sobie zamknąć go i widzimy, że mamy coś na kształt obudowy, która bez problemu może być definiowana. Powiedzmy, że front chcemy mieć pięćdziesiąt, wybieram pięćdziesiąt. Mamy to. Tył, powiedzmy, że chcielibyśmy mieć osiemdziesiąt. Nie ma problemu, to się nam wszystko będzie przeliczać. Też pięćdziesiąt i na przykład, nie wiem, chcielibyśmy, żeby w podstawie było sto. Widzimy, że to bez problemu się nam będzie przeliczać. Taka obudowa nam powstanie bez najmniejszego kłopotu. Jeśli chodzi o stworzenie frontu, no to rzecz jasna też nie stanowi to problemu. My tak naprawdę z tego sketcha możemy sobie stworzyć nową bryłę przy wykorzystaniu funkcji, która nazywa się Shape Binder, tak? Czyli coś, z czego już korzystaliśmy. No to spróbujmy. Robimy sobie nową bryłę. Do tej nowej bryły chcielibyśmy sobie dodać tego Shape Bindera. No to zaznaczam sobie ten element, wybieram sobie Shape Binder. Możemy sobie tą zawartość ukryć, żeby został nam tylko i wyłącznie on. Dodajemy sobie nowy szkic. Ten szkic, no dodajmy sobie na tej płaszczyźnie X Y. No i powiedzmy, że chcielibyśmy sobie skorzystać z elementów nie wszystkich, tylko fragmentów. Zatem potrzebujemy sobie dodać coś takiego jak już wcześniej wykorzystywana funkcja um, project, project lub, lub też Create External Projection Geometry. Klikamy go sobie, no i potrzebujemy tylko zaznaczyć poszczególne elementy, które nas interesują. Pamiętajmy, że, mm, no właśnie, rysujemy w konstrukcji, tego nie chcemy. Czyli ja sobie tutaj tego Shape Bindera musiałbym zmienić, czyli to sobie usuwam, to sobie usuwam i dodajemy zwykłe, niekonstrukcyjne, czyli ten element, ten element. Tak, tu pozostałe fragmenty sobie dodam. OK. I co jeszcze jest bardzo ważne, słuchajcie, ja będę chciał stworzyć innej średnicy otwory, które będą służyć do mocowania. Czyli zamykam sobie, e, powiedzmy ten element e, jako project i dodaję swoje okręgi, czyli dodajemy sobie okrąg, mamy kilka sztuk, czyli będziemy <laughs> kilka sztuk, cztery sztuki będziemy mieli.
W miejscach, w których mamy środki. Ok, wszystkie zróbmy sobie równe, czyli zaznaczam wszystkie cztery sztuki. Robię equal, czyli literka E. No i powiedzmy, że chcielibyśmy mieć powiększoną średnicę również z tabeli. Czyli wybieramy sobie z tabeli. Mamy średnica. No i powiedzmy plus zero przecinek dwa. Robię OK i robię OK. No i teraz mamy część, z, że tak powiem, rzutowaną z tego naszego szkicu oraz część, którą mamy wyrysowaną. Zamykamy nasz szkic. No i powiedzmy teraz chcielibyśmy na podstawie te, tego szkicu, który powstał, zrobić sobie jakieś wyciągnięcie, czyli zaznaczam sobie szkic, no to teraz wybieramy sobie naszą grubość i powinno być jak najbardziej w porządku. No to wiadomo, że skoro tak, to chcielibyśmy mieć jeszcze śruby wpuszczane, czyli wybieramy sobie zaznaczenie poszczególnych krawędzi i wybieramy sobie fazowanie. Powiedzmy, że półtora milimetra byłoby ok. Tak Naprawdę moglibyśmy tutaj zrobić e, grubość minus jakiś parametr, tak? No to w zależności od tego, jaką mamy, jaki mamy pomysł. No i rzecz jasna, można sobie tą zawartość z powrotem wyświetlić. <laughs> Ze złej strony sobie to wyciągnąłem. Ajajaj. Dobra, no to idziemy sobie do pada. Zmieniamy sobie mm, wyciągnięcie, czyli ten pad idziemy, edytuj wyciągnięcie. Robimy sobie odwrócony. No i teraz powinno być jak najbardziej ok. Odwróci nam się z drugiej strony i widzimy, że ta budowa nam się będzie przeliczać. Możemy nawet sprawdzić. Zróbmy sobie front. Front powiedzmy niech ma trzydzieści. I jak widać, to wszystko się będzie robić. Oczywiście można by też wyrysować sobie drugą stronę, żeby na przykład po drugiej stronie mieć jakieś inne otwory, ale głównie chodzi o to, żeby tutaj bez najmniejszego kłopotu przeliczać sobie tego, ojoj, <laughs> tego typu obudowę, na przykład zmienić sobie grubość i dać tutaj grubość na przykład trzy. Grubość ścianki nam się, zobaczcie, przelicza bardzo ładnie i wszystko działa w jak najlepszym porządku. Możemy sobie na przykład zmienić średnicę, nie wiem, zrobić sobie dwa przecinek pięć i widzimy, że już się otworki robią mniejsze. Dużo, dużo ciekawych parametrów jesteśmy w stanie tutaj zrobić. Także sami widzicie, genialne rozwiązanie w kontekście tego, w jaki sposób jesteśmy w stanie sobie pracować właśnie przy użyciu tabelek. To jest dla mnie no takie absolutne must have, które trzeba opanować, ponieważ jeżeli będziecie kiedyś tworzyć obiekty, które chcielibyście bez najmniejszego kłopotu tworzyć na zasadzie wiele pojedynczych obiektów przystosowanych do kilku zastosowań, no to tego typu parametryczne obudowy uważam, że one wygrywają, tak? Bo powiedzmy robimy sobie pojedynczy plik, zawieramy w nim tabelę, no i powiedzmy z tej tabeli później korzystamy, tak? No potrzebujemy obudowę, nie wiem, do zasilacza, pyk, mamy do zasilacza, kopiujemy ją sobie i robimy następną, i następną, i następną. Taka podstawa jest właśnie w tej tabelce, także rewelacyjne rozwiązanie. Mówię, Fusion to działa, Fusion podrzucałem Wam link do odcinka, w którym właśnie mówiłem o tabelkach Fusion. Też fantastycznie to działa. Może troszeczkę inaczej się odwołujemy do tej tabeli, ale generalnie zasada jest podobna, tak? Wszystko jesteś, <laughs> wszystko jesteśmy w stanie sobie poustawiać. Jak zawsze, bardzo serdecznie dziękuję patronom, że jesteście. Coraz to nowe osoby dołączają, z czego jestem bardzo dumny. Dzięki Wam to wszystko się kula, także tutaj jeszcze raz wielkie, wielkie propsy dla Was lecą. Gdybyście chcieli rozważyć wsparcie kanału, no to macie już w, tych, w tej chwili chyba ze trzy możliwe opcje. Pierwsza z nich to jest oczywiście Patronite, druga z nich to jest Suppi, gdzie możecie postawić mi kawkę, nie wiem, zwykłe symboliczne pięć złotych za odcinek, który Wam się spodobał. No i oczywiście mamy też możliwość, jeżeli w przyszłości będziecie rozważać zakup kontrolera od trzy D Connection, będziemy mieli albo kod zniżkowy, albo link afiliacyjny, bo teraz to się tam coś mocno pozmieniało, także zobaczymy. Jeżeli będzie link afiliacyjny, no to wrzucę go rzecz jasna do sekcji komentarzy. Dzięki wielkie. Mm, widzimy się już niebawem. Mam nadzieję, że szybciej niż teraz. Teraz w ogóle dlaczego mnie nie było, bo miałem chore gardło, zapalenie krtani, więc powiem Wam szczerze, naprawdę Barry'ego White'a miałem przefest. No ale nieważne. Widzimy się, mam nadzieję, już za tydzień. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.